Siemano, z tej strony Byq, witajcie w kolejnym odcinku Minecraftowych przygód. E, dzisiaj w odcinku właśnie chciałem wam pokazać, co zrobiłem przez te parę dni, e, od których byliśmy w Netherze chyba. Bardzo ciachnę. E, zmieniłem tutaj u owieczek na murki, ponieważ też ich nie przeskoczą. I zrobiłem ich przy okazji cztery. Oczywiście tu na świnki, na kurczaki i na krowy. Jak to oczywiście widać. Jak i znalazłem jeszcze w tej, w kopalni, o, dynię, y, arbuzy znaczy się, no i dynię też. No i zrobiłem sobie tutaj, nie wiem, hodowlę. No i właśnie jak widzieliście, przed chwilą mi wyleciał. Mam na razie siedemnaście. Przy sobie oczywiście siedemnaście. Tu mamy, o, jabłuszko leci. Leży, e, mamy hodowlę specjalną. Pewnie się zastanawiacie, jaki to blok, bo mam e, tekstur paka. To jest, to jest, nie, to nie jest gravel, tylko to jest light grey wool. Tak, dokładnie tak, light grey wool. No. Oczywiście to trochę, jeśli patrzcie, zaraz wam pokażę, zaprezentuję. Jeśli tu nie ma pochodni, to tak, no nieprzyjemnie to wygląda. Już może jak tak zrobimy, to już może wygląda lepiej. Ale nie wiem, może wy mówicie inaczej. E, wejdźmy sobie. Nie słychać akurat. O, widzicie, tu wygląda, jakby po prostu nic nie było, tylko taka obramowanie bogie, a tak naprawdę to jest szkło. Tak jak wiecie, tu nic nie ma. Nie, może coś tu zrobię, bo myślałam, żeby coś tu jednak zrobić, ale niestety nie zrobię. No i planuję jeszcze niedługo te drzewo w ogóle już ściąć, bo tu <laughs> nic nie zrobiłem takiego. Yy, to trochę poszerzam moje miejsce, bo miejsce mi się ogólnie wyczerpuje w tej mojej małej do, ała, dolinie. Ale dlatego tu już powoli ścinam drzewa. No i spalam takie duże. Ale się mi się tak przypomina, że ja chyba je spaliłem. Hmm, tutaj mamy może trzy kapitor. Że kliknę, oczywiście mam Optifine'a, więc widzicie ognia. Widzicie fire text. O, tu mi się grzybki rozwalają, bo tu miałem grzybki. O, już mi się zapalniczka zepsuła. Szkoda. Dobra. Jest ten mi... Aha, no zacząłem nagrywać pięćdziesiąt jeden. Aha, okej, okej, okej. Więc już ogarniam gdzie. Muszę też sobie ponabijać też trochę expa, bo jak widzicie, mi się rozwalają te y, moje... Czekajcie, może... Mi się rozwalają trochę już te rzeczy.
Dobra, już to się spali. Wrzucę tutaj też górę, bo tu jak jest ta góra, to ją też... O! Się tak nie zauważyłem tego drzewa. Musiałem też je trochę wyczyścić, ponieważ nie było też miejsca. Um, o, tu mamy trzcinkę. Okej. Zbierzmy. Eee, dobra, tam to się jara. Nie, to na razie ogólnie chciałem wam pokazać, co zrobiłem przez te ostatnie kilka dni, ponieważ no, czasami nie lubię pracować przed nagrywaniem. E, tutaj ja, ja takie rzeczy przy okazji zrobię. E, na murki chyba nie, nie ma. Jest more, more fences. Tak, to, to jest chyba właśnie ta modyfikacja more fences. No i chciałem zrobić mm, takim ekspiarkę. Może wam ją pokażę w sumie. Tylko otworzę. Lekko, o. Właśnie, ja to rozkopałem. O! Zombiak. Nara. E, ja to rozkopałem, a to mi zrobiło psikusa i nie działa. Co chcesz, bicza? Tylko chcę expa. Okej. Okay. Coś takiego wygląda. Ja to zostawiłem, żeby mi się nic nie spełniło. No, i jak zainstalowałem Optifine, od razu lepiej wygląda, jakby nie było to w ogóle szkła. Yy, Okej, tu mamy oczywiście... Właśnie teraz już mnie powoli denerwuje, że tych skrzynek tu nie ma, ale... Mam już chyba wystarczająco... O, dobra. Wystarczająco... Nie miecz. Wystarczająco... Już trzeci raz to mówię. Dużo drew. E, więc zróbmy sobie już te skrzynie. Hmm. Okej. Więc chyba mi na osiem starczy. I tu nie wiem, czy będzie parzyście. Może. osiem, no sześć. sześć mi się zrobiły. Jest parzyście. Jest to. No. Okej. Jest parzyście. W niektórych przypadkach musi być nieparzyście. Tu mi się ten odzywa. Właśnie popełniłem błąd. Tak sobie myślę. Dobra, duży, dość dużo skrzynek. Potem, potem pewnie będzie trzeba jeszcze to przerobić, bo to wygląda po prostu, no naprawdę brzydko. Tutaj mamy enchant. Okej. Nic mi nie będzie potrzebne z tego enchantu. Tu mamy... A, portal. Też tekstury portalu wyłączyłem. Wszystko ogólnie w celach oszczędnościowych. Że ile tutaj, ile to? dwanaście.
Dość dużo, czyli dwanaście leveli musimy mieć. Mm. Grzybki chyba z grzybków można zrobić jakąś miksturę, nie jestem pewny, ale może można, może, może jakoś można. Sobie ogólne. Wow, coś dużo tej wody leci. Eee, za butelki, więc chyba się jednak opłaca tu zrobić źródło, a nie wiadro. Jak właśnie widzicie, jest wiadro. Eee, dobra, mamy tutaj... Właśnie ostatnio nie mogę znaleźć żadnego blaze'a, no i nie wychodzi. Hmm. Okej, więc jednak niedługo chyba będę odkrywać świat. I to właśnie ja chyba będę musiał skosić też niczym kosiarkę. I no i po prostu jeszcze trzeba będzie zrobić jakieś budowle, ponieważ świat, ponieważ seria bez budowli to nie jest seria. Oczywiście jak widzicie właśnie też możecie sobie uznać, że moja seria to nie jest seria, ponieważ no nic tu nie robię. Ale na razie zbieram materiały. Może jakaś... Oczywiście mam trochę złota, tam z parę bloków, trochę redstone'a. O, tak nie skosiłem. Eee, możemy zrobić sobie jakąś kolej, oczywiście. Może musimy zapamiętać, gdzie byliśmy. No i po prostu sobie skosimy. No i właśnie jak widzicie, teraz muszę skosić trochę świata, potem wypełnić to dirtem, gdzie e, jest puste, czy jest zagłębienie jakaś, więc to też będzie koniecznie potrzebne, żeby to, no żeby po prostu było więcej miejsca i jakaś duża może budowla się tutaj może zmieściła. U, właśnie teraz dużo jabłek mi wypadło. Mam trzy jabłka. Dlatego jabłko da dwa. No to ogólnie mogę powiedzieć, że jestem, że zginąć nie mogę z głodu, bo mam bardzo dużo tych yy, rzeczy, które mogę zjeść, oczywiście. Jak widzicie już, o, tutaj zobaczcie sobie, tam jest dość dużo, mam bardzo dużo miejsca na razie tutaj tą właśnie jaskinię. O, węgiel. Więc to można sobie zawsze wykopać jakieś węgly, sręgly, kręgly. Znaczy mam kilo przy sobie mam. O! Dużo tego węgla nawet. Jest jeszcze niżej. Tam chyba jest jeszcze węgiel.
Jeszcze węgiel. Ale sobie skoszczę. O, siódmy level. Siódmy poziom znaczy się. Już, dobra, ja już będę mówił, jak to z level czy poziom. Właśnie nie wiem, dlaczego to nie jest skoszone. Dziwne. Na przykład. O, kolejne jabłko. I kolejne jabłko. I tu grzybki halucynki. Mm. No i trochę, jak widzicie, przygotowuję do tej wyprawy. Oczywiście muszę sobie zrobić kolejny miecz i go zenchantować. Bo jak to by go nie zenchantować? Prawda? No, robi się noc. No i chyba jednak zrobię to... Będę to enchantować, będę zbierał na trzydziesty level i zrobię to diaksowym. Oczywiście, żeby coś lamer... Co to było? To jest chyba nietoperz. Tak, gdzieś tu. Nietoperz. Uuu. Nietoperz gdzieś tu lata. No. No i ostatnio mi się nawet zalęgł w magazynie jakiś nietoperz. O, jak widzicie, mam osiem bloków golda. No i dość dużo redstone'a, więc na jakąś wycieczkę koleją wystarczyła. Eee, wsadzamy trochę tych nasze materiały, które żeśmy zdobyli właśnie z... A, fuck. Mindfuck. Zdążyłem zasadzić. Zasadzimy najwyżej mnie napadną i, zg- i zgwałcą, że tak powiem. Eee, to musi być tu, tu musi być tu, tu musi być tu. Trochę tak... Nie. To musi być tu. To musi być tu. Trochę to mylące jest, a to tu i tu, tu. O! <laughs> Ej, ech. Skoro zrobiłem miejsce, to mi się drzewo zrobiło. No kurde, gdzie tu lata ten za strony nietoperz? Gdzieś tutaj. O, zamknij. Ciachu, ciach. Ciachnę was. Zambi. Zambi. Za, zambi. Mówię, bo to się tak ogólnie... No jedno, ile wy wpierdzielacie tej trawy? Okej, solo, mistrzu? Są dwóch. Aha, dwóch. Okej. Ej, dwóch, dwa mi wypadły. A ja nie mam fortuny. Aha, no w sumie nie mam fortuny. Tu mam pająka. Więc to jest dobrze oświetlone, więc koło tych nie, nie powinny mi się spawnić. Ale, wow, mogą podejść tu te murzyny. Dobra.
Więc trochę batów mogę dostać. Tam już... No, no, no. O, już chciałem powiedzieć, że, że żadnego creepera w okolicy nie ma. Kurczę, gdzie jest ten głupi... O, zaczynam je klatkować. Nie topesz. dziesięć. Bołny. Nie mam bołnów. Na zbytku. Arbuzy. Sadzonki. No to mi nie starczy. Div Bash. A, no wiem, co ja mam, miałem zbierać ostatnio. Że Div Bashe mam. Miałem ostatnio zbierać glinę. Bo tak czasami... O się ostatnio miałem zbierać glinę, tak sobie teraz. Myślę, a... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Mówi, mówiłem, że creeperów tu nie ma. Kurde, nie patrzałem się na Endera. Dwa Ender. Fuck no. Mam jakąś dynię? Nie mam. A szkoda. Żadnej dyni nie mam. I to jest kurde problem. Bo dynia na Endera, na Slendera by się przydała. No, by się przydała mi dynia na Slendera. Ale on mi za chwilę... Kurde się tepa. Uhuhuhuhu. Karny creeper. Co ja tu mogę? Nie mam nic piaskopodobnego. Trzeba będzie zrobić. Kolejny creeper. Może nie taki karny. Ale jednak karny. O, kolejny karny creeper. Karny creeper! O, dobra, spadł gdzieś. Co? Co kurwa? Nie! <laughs> Nie! Ten karny kutas spadł mi do magazynu. Super! <laughs> Zaje fajnie. Dobra, on tu jest. Dobra. Au! Super. Jeszcze coś mi to... To nic, nic mi nie wybuchło. Uff. Po prostu so nice. Jeszcze cię, że dostał trochę tych batów od siebie, bo mistrz że musi, może się sam zabić. Kurde. A teraz coś te creepery wkurzają. Ach, pomogłem je bić diaksowym. No, mistrz nie pomyślał, nie? <laughs> Mamy tu trzcinę. Ale tak na początku tej serii narzekałem, że... Ałaś. Marchewek nie mam. Co cię zabiję. Świnia. <laughs> Aj, sprint mi się wyłączył. No. Wolf, ale nie mam... Kurczę. Może pobiegnę teraz do domu. No. I to w trybie no. Kurde, właśnie teraz sobie myślę, po co ja łatałem tą dziurę, skoro mogłem wskoczyć. Ała. Jakie? Dobra, nieważne. Przez magazyn i wziąć kości, ale... No to karny creeper. Dobra, tu przeskoczymy. Ja mam chyba w tej skrzynce. trzydzieści. No. Będę miał armię. Może. Biegnijmy. Armia! Eee, dobra. Może przynajmniej na... <laughs> Nie, chciałam powiedzieć, że może przynajmniej... O! Kleik. No. To jest klej? Tak. To mi się briki przydadzą. O, pewnie wiecie już, na co mi się briki przydadzą. Na... Na te. Na doniczki. Wiem, trochę, pewnie trochę dużo oczekuję, że doniczki chcę. Do góry. Do góry na chwilę i... Złożymy się. To jest, aha, to jest piasek. To mam klej. A, to już dobra, dobra, dobra. Tam mamy. Dobra, do góry. Ej, coś... E... <laughs> No przed chwilą tak... No. Come on. Bądź moim murzynem. <laughs> Dobra. Trochę wydałem na ciebie. Mi, mi czarną obrożę. A ty? Za ile wejdziesz? Za dwie? Za trzy? Za trzy. A. Raz mi za jedną wszedł. A ty? Dobra, też wszedłeś za trzy. A, mam lapis, lapis właśnie. I o, zaczęło lagać. Bierz cię. Zagryź! O nie. O, jaki assassin. Pójdźmy sobie tędy i wyjdziemy inną stroną. Hmm. A ja zabicie tego. A, w sumie jednak nie. Bo ja już go zabiję, jestem mistrz.
Aha, to moje się tepły. Co? Dobra. Tak nie opłaca im się nic dawać, bo ja już to sam zrobię. O, walnę cię. Nie. No. Popatrz. Zabijcie szatanów! Wow! Zabić ich! A, w sumie ja już ich zabiję. Ale mam... Nie, mam jakieś tam barwniki, to na pewno wiem. Z zielonego mogę zrobić, z kaktusa. Bo mam kaktusy. I co wy? Wy ja jakieś dziwne jesteście. Ja się trochę dziwię, dlaczego ja grałem na tym. O, mam kwiatka żółtego. Jakiegoś żółtek. Nazwiemy Japańczyk, bo... Czekaj, ciebie. Dobra. Idziemy. Kurde! Są tak warczą, jak opętane. A, lag. Opętane, faktycznie. Dobra. Się tepnął do domu, czy muszę ją otworzyć? O! Mądry pies. Kolejny? Aha, one się... Ups. Dobra. Niszcz. Akurat fajnie by było, jakbyś siedział tu. O, dobra, kolejny. Mądrala. Czy trzeci mądrala będzie? Będę miał mądrych psów. Och. Ej! No jednak mam debila. Żółtek, czemu jesteś debilem? Nie. Nie jesteście debilami, nie? Czekajcie, może pójdę na dół, one mi się tepną po prostu. Ten mi się nie tepnął. Dalej pójdę. Nie, on nie chce się tepnąć, on skurczybyn. Skurczybyk. O, chyba się tepnął. Tak, to jest żółtek Japań. Ale gdzie jest czerwoniak? To jest pytanie. Ej, gdzie jest ten czerwony? To jest jeden. Ej, nie uciekać mi do ziemi. Dobra, to mamy murzyna. Masz czarną obrożę. Ty będziesz... Nie wiem kim. Nie otwieraj! Psie. Debil. Wracaj do domu. Dobra, ciebie tam popchnę i zaraz wezmę lapisu trochę. To dostaniesz ładną. Aha, mam full lapisu. Ze złota nie mogę zrobić, tak?
Dobra, trzymaj. O, to ty? Tak, to ty. Dobra. Wziąłem cię, murzynie. A teraz na kolana. Przed panem. Dobra, z tamtym kit. Żółtym, żółtkiem. On tam pewnie... Boże. A, mam taki... Takie przypuszczenie. Wpierdzielaj. O, właśnie teraz. No wiecie co, jak wy może być aż, a, aż tak głodne. Hmm, może stejka. A mogłem dla drugiego zostawić. Arbuza zjecie? Aha, arbuza nie jedzą. Nie, taki żart, bo przecież to jest... Jen mistrz riposty. Miał. Miał klej. O, dziesiąty level. Mistrz riposty miał klej. To jest taki głupi... Ty, zobaczcie, jak klej mi nabił level. Jeden level, nie? A miałem wtedy siódmy, a teraz nabił mi dziesiąty, a potem jedenasty. Beka. Dobra, zróbmy. Bo mam trochę z ziemią, a nawet dirta nie dałem, bo według mnie powinno się jeszcze craftować z dirtem. O, mam. Wiecie co? Nie wiem, tu nie mogę postawić. Tu też nie. Tu też nie. Tu nie mam gdzie. Hmm. Mam drewno na przykład. I zrobię, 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 zrobię schody. Robię, robię schody. Lubię schody, bo ja to lubię. Hmm. Aha, tu nie postawię. Jenyś. A was odsunę. A ja chcę tu zrobić, patrzcie. Raz, dwa, trzy. O, zagięło mi się akurat. Ja fajnie by było, jakby to się dało postawić. I się da? Nie. Jaki głupi badziew. Powiedzmy, że tu będzie półka. I tu postawimy Steve Bashem. A, Steve Bash też mi wypadnie. Dobra, nie wiem. Ciebie pos... O, fajnie, fajnie, fajnie. Czekajcie, chodźcie za mną, tak? No. Może teraz zmądrzejecie? Nie. O, może ten zmądrzał. Nie. Dobra, siedź sobie na półpłytce. O, a ty siedź tu. Ej, no ja nie rozumiem.
One są dziwne. Dobra, więc tym akcentem skończymy dzisiejszy odcinek. Wiem, nie był za bardzo ekscytujący. Tak jak wszystkie inne poprzednie. No, na razie nie mam pomysłu ogólnie, co mam zbudować. Chciałem wam ogólnie te, dziś teraz pokazać, co mogę zrobić. Co jest, znaczy, nie co mogę zrobić, tylko co zrobiłem w ostatnim czasie. Mi się zebrało dwunasty level, ładnie. No i jednak chyba mi się wydaje, że powstanie skrzynka na klej. Bardzo ładnie mi się to sprawuje. O, tu jest żółty murzyn. Zapomniałem. Takie są uroki miecia e, tych magazynów i pomieszczeń na płytkę, więc takie uroki. Jeny, nie ma chleba. No i to na razie na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się i hej.